Ten krótki filmik ma na celu zaprezentowanie, jak sprawują się cewki dołączone do maszyny MA-3. Każda z cewek ma 60 dekowagi, jedna i druga. Mamy tu również magnesik, który również waży 60 dekagramów. Ustawiłem 5 Hz. Włączam urządzenie. Cewka koniecznie chce się wydostać. Ustawimy więcej do 11. Cewka w tej sytuacji lewituje. Możemy zmniejszyć częstotliwość. Ona chce się przekręcić i stąd właśnie mamy to naczynie szklane, aby jej na to nie pozwolić. Jest 115 w tej chwili. Wyłączę na chwilę urządzenie, aby zobaczyć, jak to się będzie sprawowało. Wyłączyłem, cewka opadła. Włączam ponownie. Lewitacja. Jeśli nałożę cewkę na dłoń, odpycha się lub przyciąga się. Można bardzo różne układy stosowania robić w tej sytuacji. Dziękuję.